Kościół jest 200 lat za duchem czasu.
Der heilige Irenäus von Lyon im 2. Jahrhundert hat gegen die Gnostiker diese Urhäresie gegen das Christentum ja gesagt, in Christus ist alles neu, Christus jetzt auf Man kann ihn nicht überholen.
Innymi słowy, my sami padliśmy ofiarą wiary w postęp, wiary, że ludzkość automatycznie zmierza ku lepszym czasom i do raju na ziemi. Kościół nie musi się modernizować.
In Christus ist die ganze Neuheit gekommen, was jeweils in verschiedenen Jahrhunderten, in den Seite auch Einfluss auf den Menschen der heutigen Zeit eingehen.
Święty Ireneusz z Lyon w II wieku powiedział tak gnostykom, piewcom tej pierwotnej herezji przeciwko chrześcijaństwu. Wszystko co nowe przyszło w Chrystusie. Chrystus jest zawsze nowoczesny.
Ein Bischof reist heute nicht mehr mit dem Pferd, sondern mit dem Auto, mit modernen Verkehrsmitteln, auch die Kommunikationsmittel.
On nie może być wyprzedzony. Cała nowość przyszła w Chrystusie. To, co czyni Kościół w różnych krajach, w różnych wiekach, musi być dostosowane do współczesnych ludzi.
Die Kirche hat auch sehr bestens ideal reagiert auf die Revolution, die katholischen Soziallehre, das Familienbild, Ehevorstellung, das Modernste und das Menschenfreundlichste, was existiert.
Dzisiejszy biskup nie podróżuje już konno, ale samochodem. Korzysta z nowoczesnych środków transportu i komunikacji. A przecież Kościół bardzo, bardzo celnie zareagował na rewolucję przemysłową w katolickiej nauce społecznej obrazem rodziny, ideą małżeństwa, która jest najbardziej nowoczesną i najbardziej przyjazną człowiekowi rzeczą, jaka istnieje, która jest właściwą odpowiedzią na rewolucję przemysłową, na obecną rewolucję w środkach komunikacji.
Das ist die richtige Antwort auf die industrielle Revolution, auf die jetzige Revolution der Kommunikationsmittel. Immer zu sagen, der Mensch steht im Mittelpunkt, es geht um das Wohl und das Heil des Menschen. Der Mensch, der ohne Gott nicht zu verstehen und zu definieren ist.
Zawsze mamy mówić, że człowiek jest w centrum, chodzi o dobro, zbawienie człowieka, człowieka, którego nie można zrozumieć i zdefiniować bez Boga.
Und <clears throat> deshalb werden wir nicht modern, wenn wir die sogenannte Homo-Ehe akzeptieren oder sagen, das ist gleichwertig zu der richtigen, der wahren Ehe.
I dlatego nie staniemy się nowocześni, jeśli zaakceptujemy tak zwane małżeństwa homoseksualne lub powiemy, że są one równoważne prawdziwemu małżeństwu.
Wir können uns auch nicht vom Welteconomic Forum oder von der Bürokratie von Brüssel oder von den Sozialisten in den europäischen Staaten oder in Amerika vorgeben lassen.
Nie możemy też pozwolić, aby Światowe Forum Ekonomiczne lub biurokracja w Brukseli lub socjaliści w państwach europejskich lub w Ameryce nam to dyktowali. Czym jest małżeństwo? Czym jest człowiek? Wszystkie te pytania są pytaniami filozoficznymi i teologicznymi.
Was ist die Ehe, was ist der Mensch? Alle diese Fragen sind philosophischen und theologischen Fragen und die Politiker haben sich nicht in das Wesen des Menschen einzumischen.
A politycy nie mają prawa ingerować w naturę człowieka, nie mają prawa mówić, co powinniśmy myśleć.
Sie haben da nicht zu sagen, was wir denken sollen. Die Frau von der Leyen hat jetzt in dem Davos-Forum gefordert, dass die freie Meinungsäußerung der Bürger unterdrückt wird, dass allein nur die Politiker entscheiden, was Wahrheit ist, und sie entscheiden, was Wahrheit ist und was Fake News ist.
Pani von der Leyen zażądała teraz na forum w Davos, aby swobodne wyrażanie opinii przez obywateli zostało stłumione.
Und deshalb soll man auch die sozialen Medien, die Social Media, man soll die freie Presse, die freien Fernsehunternehmen, selbstgemachten Videos der Leute sollte man unterdrücken.
Aby tylko politycy decydowali o tym, co jest prawdą i co jest fake newsem. I dlatego media społecznościowe, wolna prasa, wolne firmy telewizyjne, domowe filmy ludzi powinny zostać ocenzurowane, a wyrażanie swoich opinii winno być możliwe tylko za zgodą państwa.
Nur mit staatlicher Erlaubnis darf man seine Meinung äußern. Das ist die Annäherung an einen Orwellschen Staat, an George Orwell State, einen freien Staat der freien Bürger, und der Staat ist von den Bürgern aufgebaut.
To jest zbliżenie się do orwellowskiego państwa. Nie chcemy państwa przedstawionego przez George'a Orwella, chcemy wolnego państwa, państwa wolnych obywateli, a państwo jest budowane przez obywateli. I to nie politycy powinni decydować o tym, jak powinniśmy myśleć, jak powinniśmy mówić, jak powinniśmy się komunikować, gdzie powinniśmy podróżować, dokąd powinniśmy się udawać i na jakich warunkach powinniśmy podróżować.
Und die Politiker haben zu entscheiden, was wir zu denken haben, wie wir zu sprechen haben, wie wir kommunizieren, wohin wir reisen, unter welchen Bedingungen wir reisen. Das ist nur der Sozialismus in moderner Form, wo eben die Partei oder eine kleine Clique von Superreichen wie in Davos, die haben das viele Geld und deshalb meinen sie, sie haben die Rezepte und müssen vorschreiben, wie die Leute in der Zukunft zu leben haben.
To po prostu socjalizm w nowoczesnej formie, gdzie partia lub mała klika superbogatych ludzi, takich jak w Davos, ma wszystkie pieniądze. Dlatego uważają, że mają receptę i muszą dyktować, jak ludzie mają żyć w przyszłości.
Und deshalb sprechen sie vom Klimanotstand oder Corona-Krise und diese Krisen und diese Probleme, nicht um diese Probleme zu lösen, sondern um Menschen zu entmündigen, dass die Menschen einfach wie Tiere ihnen auf den Pfiff gehorchen, aber wir sind keine Hunde, die auf den Pfiff, das heißt das, <laughs> gehorchen.
Dlatego mówią o kryzysie klimatycznym lub kryzysie koronawirusa i angażują się w te kryzysy i problemy. Nie po to, by rozwiązywać te problemy, ale po to, by ludzi ubezwłasnowolnić, tak by byli im po prostu posłuszni jak zwierzęta na gwizdek. Ale my nie jesteśmy psami, które słuchają gwizdka Pana. Każda osoba ma swój własny umysł, ma swoją własną wolę, ma swoją własną godność. A politycy powinni służyć ludziom, powinni pracować dla wspólnego dobra.
Jeder Mensch hat seinen Verstand, hat seinen freien Willen, hat seine freie Würde.
I nie wolno im ingerować w kwestie filozoficzne.
Die Politiker sollen den Menschen dienen, sollen für das Gemeinwohl tätig sein und sie dürfen sich nicht in philosophische Fragen einmischen.
Jest fundamentalnie złe i destrukcyjne dla państwa definiowanie, czym jest małżeństwo. Małżeństwo oraz mężczyzna i kobieta są bardziej pierwotni niż państwo.
Es ist grundfalsch und zerstörerisch, wenn der Staat definiert, was eine Ehe ist.
Państwo jest bytem wtórnym, formą organizacyjną społeczności.
Die Ehe von Mann und Frau ist ursprünglicher als der Staat.
Ale życie człowieka, miłość mężczyzny i kobiety jest bardziej pierwotne.
Der Staat ist ein sekundäres Gebilde, ist eine Organisationsform der Gemeinschaft.
Jest pierwotnie odciśnięte w naturze człowieka i dlatego musimy się z polecenia Kościoła przeciwstawiać tym destrukcyjnym tendencjom w dzisiejszym społeczeństwie, w tych socjalistycznych społeczeństwach totalitarnych.
Aber das Leben des Menschen, die Liebe von Mann und Frau ist ursprünglich in die Natur des Menschen eingezeichnet. Und deshalb müssen wir uns gerade im Auftrag der Kirche diese zerstörerischen Richtungen in der Gesellschaft von heute, in diesen sozialistischen, totalitären Gesellschaften wehren.
I nawet jeśli jesteśmy wtedy oskarżani o to, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić, że Kościół nie może decydować, czym jest małżeństwo, czym jest mężczyzna i kobieta, to przecież małżeństwo mężczyzny i kobiety, rodzina jest już Kościołem.
Und auch wenn man uns dann vorwirft, die Kirche kann das auch nicht, die kann nicht bestimmen, was die Ehe ist, was Mann und Frau ist.
To już jest eklezja domestica.
Ja, die Ehe von Mann und Frau, die Familie ist ja schon die Kirche. Das ist die Ecclesia Domestica, die Kirche im Kleinen.
To Kościół w miniaturze. Dlatego Kościół nie wtrąca się we wszystko, tylko Kościół jako wspólnota wierzących broni ludzi przed wtargnięciem państwa, partii i przed totalitaryzacją myślenia i kontrolą myśli.
Deshalb mischt sich die Kirche nicht in irgendetwas ein, sondern die Kirche, die Gemeinschaft der Glaubenden, verteidigt den Menschen gegen die Übergriffe des Staates, der Partei und des totalitären Denkens, dieses betreuten Denkens.
Popatrzmy na ministrów, których mamy w naszych państwach europejskich.
Wir brauchen nicht. Schauen wir mal hin auf unsere Minister, die wir in unseren europäischen Staaten haben.
Sądzę, że nie jest ich tak wielu. Czy są w stanie pouczać nas o antropologii, o tym, co czyni człowieka istotą ludzką?
Das sind, glaube ich, nicht so besonders viele, die geeignet sind, über die Anthropologie, über das, was den Menschen uns erklären.
Powinni wykonywać swoją pracę dla wspólnego dobra, ale myślenie powinni pozostawić innym, a mianowicie obywatelom, którzy swobodnie się organizują.
Die sollen ihre eigenen Aufgaben tun, Gemeinwohl, aber sie sollen das Denken anderen überlassen, nämlich den Bürgern, die sich frei organisieren.
A wolność wyznania jest podstawowym prawem człowieka. Nie pozwólmy nikomu nam tego odebrać.
Und die Religionsfreiheit ist das grundlegende Menschenrecht und das lassen wir uns von niemandem absprechen.
W.